Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam kolejną serwetę do kolekcji. Będzie to naprawdę piękna serweta z takim lekko wypukłym wzorem. Będzie ten wzór bardzo delikatny, ładny i myślę, że Wam się spodoba. Wytłumaczę bardzo dokładnie, krok po kroku, więc mogą się zabrać za nią osoby początkujące. Przygotowałam tutaj kordonek D M C Babylo. Jest to kordonek stugramowy, rozmiar dziesięć. Rozmiar ten mieści w sobie pięćset trzydzieści trzy metry, a więc dosyć spory nawój. I przygotować trzeba szydełko albo półtorej milimetra, albo jeden siedemdziesiąt pięć. Jeśli przerabiacie ciasno i serwety, które robiliście razem ze mną, wychodziły mniejsze niż u mnie, to weźcie większe szydełko, może nawet dwójeczkę. Jeśli wszystko jest ok, już macie wprawę w szydełkowaniu, półtorej milimetra, proszę przygotować sobie szydełko. Ja właśnie takim będę szydełkować. Wszystkie informacje co do koloru, nazwy, ile zużyłam oraz wielkości tej serwety już po zblokowaniu, po naciągnięciu będą w opisie, także zapraszam do opisu. Poza tym mam dla Was też dobrą wiadomość. Tak jak ostatnio Was informowałam na temat mojego sklepiku w w w kropka karolina szydelko kropka p l, tak i dzisiaj będzie mały prezent. Ostatnio gratisowe włóczki Nako Estiva pojechały do Choczewa, Działdowa i Sosnowca, a teraz pierwsza osoba, która zakupi w moim sklepie karolina szydelko kropka p l właśnie ten kordonek, bo będzie on dostępny, otrzyma jeden dodatkowy kordonek gratis. Także zapraszam. Zapomniałam jeszcze dodać o tym, że trzeba przygotować nożyczki. I to chyba tyle. Także zabieramy się do pracy. Serweta jest naprawdę piękna, z takimi ładnymi pęczkami wypukłymi, także takiej jeszcze nie było na moim kanale.
Wyciągamy niteczkę, robimy pętelkę początkową i szydełkujemy początek. Oczywiście serdecznie zapraszam do dzielenia się Waszymi zdjęciami. Podsyłajcie je na mój profil na Facebooku. Być może użyjecie innych kolorów. Również będą dostępne dwa kolory w sklepiku. Także zachęcam do pokazywania swoich prac. Zrobiliśmy pętelkę początkową, a więc wkładamy szydełko i rozpoczynamy łańcuszek składający się z sześciu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz ten króciutki łańcuszek musimy zamknąć w kółeczko, a więc szydełko bez żadnego narzutu wbijamy w pierwsze oczko, od którego rozpoczynaliśmy pracę. Możemy wbić pod dwie niteczki, przybliżamy do siebie te dwa oczka, koniec z początkiem i robimy oczko zamykające, oczko ścisłe zamykające dokładnie, czyli narzut przeciągamy przez to pierwsze oczko i pętelkę na szydełku. Powstało nam maleńkie kółeczko, które zaraz zniknie pod słupkami. Przy okazji proszę sobie tak ustawić tą końcóweczkę, aby właśnie te słupki wrobiły nam ją, żeby była tak lepiej schowana. Tak jak powiedziałam, rozpoczynamy pierwszy rząd słupków. Pierwszy rząd rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. Następnie robimy narzut i w kółeczku wykonujemy aż szesnaście słupków. Pamiętajcie o tym, żeby przytrzymywać sobie tą niteczkę wzdłuż krawędzi kółka i robimy pierwszy słupek, narzut, wyciągamy pętelkę, narzut, przerabiamy połowę tego słupka, zostały dwie niteczki, narzut i to wszystko razem już przerabiamy. To taka mała instrukcja dla bardzo początkujących osób. Jeszcze raz przerobię tylko kilka z Wami słupków, a Wy musicie mieć ich szesnaście. Także chwilka pauzy i za chwilkę do Was wracam.
szesnaście słupków już zrobione. Teraz łączymy ten pierwszy rząd w całość, czyli wbijamy się w górne oczko pierwszego słupka, który tak naprawdę był trzema oczkami łańcuszka. Na początku robiliśmy trzy oczka i my wbijamy się w to górne oczko, które jest tutaj tak delikatnie ściśnięte. Wbijcie się pod dwie pętelki, tak troszkę będzie kombinowania pod pierwszą i pod drugą pętelkę. Wtedy będzie się tak ładnie układać ta nasza y, przerwa tutaj, znaczy przerwa, to łączenie nasze. Y, przybliżamy do siebie pętelki. Oczywiście wcześniej nie było na szydełku narzutu, po prostu wbiliśmy od razu zaraz za ostatnim szesnastym słupkiem i dopiero robimy oczko ścisłe, czyli narzut przeciągamy przez to oczko i pętelkę na szydełku. Teraz porozciągajcie sobie tak te słupki równomiernie na całości tego kółeczka. Przy okazji można już przyciąć niteczkę, żeby nam nie przeszkadzała, nie plątała się i jest ładnie już wrobiona. Przed nami drugi rząd naszej serwety, bardzo łatwy. Będzie się on składał z łańcuszków malutkich. Każdy łańcuszek to trzy oczka. A więc robimy od razu trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I zawieszamy te trzy oczka łańcuszka na kolejnym słupku. Na szydełku nie ma narzutu, od razu wbijamy się po prostu. Ja sobie tutaj przytrzymuję, żeby tak lekko naprężyć ten łańcuszek, bo jest to bardzo mała robótka i teraz troszkę niewygodnie. A chcę, żebyście wy dobrze widziały, co ja tutaj robię po kolei. A więc wbijamy się szydełkiem w pierwszy, następny słupek. Górne oczko pod dwie pętelki tutaj i w tym miejscu zbliżamy do siebie niteczki i robimy oczko ścisłe, czyli zawieszamy ten łańcuszek oczkiem ścisłym na słupku. Przeciągamy przez to, przez ten słupek i pętelkę na szydełku. Powstał taki maleńki, zobaczcie, łańcuszek. I tak już będziemy robić do końca tego rzędu. Zaraz z kolei czekają nas kolejne trzy oczka łańcuszka i wbijamy się na następnym z kolei słupku i wykonujemy oczko ścisłe. Zawieszamy ten łańcuszek. I tak do końca tego rzędu. I kolejne oczko ścisłe na następnym łańcuszku.
Trzy oczka i kolejne oczko ścisłe. Zobaczcie, powstały nam takie maleńkie łańcuszki. Proszę tak zrobić do końca. Powinien każdy słupek mieć na sobie, że tak powiem, oczko ścisłe, a tych łańcuszków powinno być szesnaście do samego końca. Także ja przerobię, pauza i powiem co dalej. Skończyłam już drugi rząd. Powstało szesnaście tych malutkich łańcuszków. Szesnasty już jest zawieszony oczkiem ścisłym. I teraz łączymy ten rząd, wbijając szydełko tak dość nietypowo, bo wbijamy się w pierwszy, yy, pierwsze oczko pierwszego łańcuszka. To jest tutaj takie maleńkie oczko, wbijamy się od razu i tutaj robimy oczko ścisłe, narzut przez to oczko i pętelkę na szydełku, ale to nie koniec. W drugim oczku tego pierwszego łańcuszka, od którego zaczynaliśmy drugi rząd, również wbijamy się, czyli idziemy tak jakby do góry po tym malutkim łańcuszku i tutaj również oczko ścisłe, narzut, przeciągamy przez to oczko i pętelkę na szydełku. Tutaj jest dziurka tego maleńkiego łańcuszka, która jest teraz bardzo ściśnięta, ale to jest łańcuszek. I teraz rozpoczynamy trzeci rząd. Trzeci rząd będzie ciekawy, bo nauczymy się już nowego ściegu, którego jeszcze nie używałam w serwetach, ale jest bardzo ładny. Właśnie to są te wypukłości, które my tak nazwiemy sobie popcorn. Jest to dosyć znana nazwa, a więc przed nami do zrobienia pierwszy popcorn. Proszę rozpocząć trzeci rząd od trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Będziemy również przerabiać słupki, a więc narzut i w tym samym miejscu, od którego wychodziły te trzy oczka łańcuszka, czyli tutaj na środku tego maleńkiego łańcuszka, które mamy pod spodem, wbijamy się w to miejsce i tutaj robimy jeszcze pięć słupków, czyli razem sześć. W tym jednym oczku jeszcze pięć słupków. Pierwszy zrobiony narzut w tym samym oczku. Drugi narzut, troszkę się skręca tutaj ten kordonek. Trzeci w tym samym oczku czwarty i piąty. Razem z łańcuszkiem, który zastępował nam pierwszy słupek, mamy sześć słupków, bo każdy popcorn będzie się właśnie składał z sześciu słupków. Ale nie przypomina póki co to popcornu, prawda? Także musimy teraz zrobić pewien chwyt. Odwracamy nasze kółeczko na prawą stronę. Zobaczcie, zróbcie to samo co ja. Na prawą stronę, na, po prostu na drugą stronę, ale tak, żeby pętelka teraz była po prawej stronie i wbijamy się od razu bez żadnego narzutu w pierwsze trzy oczka, w to górne oczko, w te pierwsze trzy oczka, które rozpoczynały nam nasz popcorn. W to górne oczko wbijamy się tutaj i tu robimy oczko ścisłe. Przybliżamy do siebie pętelki, narzut przeciągamy przez to oczko, pętelkę na szydełku i z powrotem wracamy do naszej drugiej strony, czyli odwracamy na drugą stronę. Pokazuję Wam ten ruch, bo jest on dość ważny, żeby ładnie się Wam ten popcorn układał. Powoli on nabiera kształtów. Ten pierwszy jest jeszcze taki trochę niewymiarowy, ale przechodzimy do dalszej części pracy. Pierwszy popcorn za nami. Ja jeszcze Wam pomogę, pokażę co dalej. Za każdym popcornem robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zerkamy na kolejny łańcuszek. Tutaj wykonujemy oczko ścisłe, czyli zawieszamy ten łańcuszek składający się z pięciu oczek na kolejnym tutaj łańcuszku. Wbijamy się w dziurkę pod ten łańcuszek i tutaj robimy oczko ścisłe, czyli narzut przeciągamy przez, to, przez tą dziurkę tak naprawdę i pętelkę na szydełku. Powstało nam coś takiego. I budujemy kolejny pęczek, ale jeszcze zanim również mamy do przerobienia pięć oczek, czyli bardzo łatwo zapamiętać. pięć oczek, dwa, trzy, cztery, pięć i przed nami popcorn. Czasami mogą mi się mylić te pojęcia, popcorn, pęczek, także weźcie poprawkę, ale wiadomo, że chodzi o popcorn. Pęczek troszkę inaczej wygląda.
Za tymi pięcioma oczkami łańcuszka bierzemy się za kolejny popcorn, a więc narzut. Wbijamy się, to bardzo ważne, w oczko łańcuszka. Nie w dziurkę pod łańcuszek, tylko w środkowe oczko łańcuszka. Mówię środkowe, bo ten malutki łańcuszek, jak pamiętacie, składał się z trzech oczek. Raz, dwa, trzy. I my się wbijamy w drugie oczko. Jest to bardzo ważne, żeby miał on ładny kształt. I tutaj wykonujemy kolejne sześć słupków. W tym jednym oczku. Pierwszy słupek, drugi, trzeci, czwarty, piąty i ostatni, szósty. Jeszcze raz przeliczam, bo to różnie bywa. Sześć słupków zrobionych i znów, żeby zrobić ten popcorn, musimy odwrócić na prawą stronę i wbić się tym razem w pierwszy słupek, od którego zaczynaliśmy. Tutaj w to górne oczko słupka. Ja muszę się wbić we właściwe oczko, żeby mi się słupki nie pomyliły. Wbijamy się w pierwszy słupek, przybliżamy do siebie pętelki i robimy oczko ścisłe, czyli narzut przeciągamy przez, to, przez ten słupek i pętelkę na szydełku. Drugi popcorn zrobiony, wracamy do właściwej strony, odwracamy i tak już trzeba będzie przewracać tą serwetę. Powoli ona nabiera takich kształtów, szczególnie ten popcorn. I przed nami znów pięć oczek łańcuszka. dwa, trzy, cztery, pięć. Zawieszamy to na kolejnym łańcuszku obok, oczkiem ścisłym i tak dalej, i tak dalej. Po prostu na jednym łańcuszku jest popcorn, a na kolejnym zawieszany ten łańcuszek. Tak proszę zrobić już do końca tego trzeciego rzędu. Jak ja to zrobię, wrócę do Was i powiem co dalej. Trzeci rząd prawie skończony. Mam już zrobiony ostatni łańcuszek składający się z pięciu oczek, a tutaj był początek. Powstało osiem popcornów. Pokażę Wam teraz, jak połączyć ten rząd i jak zacząć następny, czwarty. Będzie on troszkę łatwiejszy. My wbijamy się w to takie zbiorcze oczko tutaj w którym łączyliśmy szósty słupek z pierwszym. Także znajdźcie tutaj gdzieś tak od tyłu to oczko, wbijcie się po prostu i tutaj zawieszamy oczkiem ścisłym ten ostatni łańcuszek. Powstało nam coś takiego. I teraz przed nami czwarty rząd, który będzie się składał z samych oczek łańcuszka. Zanim jednak rozpoczniemy pierwszy łańcuszek, proszę wbić się w pierwsze oczko pierwszego łańcuszka, który składał się z pięciu oczek zaraz za popcornem, tym, który tutaj mamy pod spodem. A więc wbijam się w pierwsze oczko tutaj i tutaj robię oczko ścisłe, czyli narzut przeciągam przez to oczko i pętelkę na szydełku. Niejako doszłam szydełkiem troszkę bardziej w lewo. Pierwszy łańcuszek będzie się składał z pięciu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Te pięć oczek teraz, e, przepraszam, siedem. Mała pomyłeczka. Pięć będzie za chwilkę. Siedem oczek. Pięć, sześć, oj, aż mi uciekło szydełko. I siedem. Jeszcze raz policzę, bo to różnie bywa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Bardzo dobrze. Pomiędzy popcornami będzie dłuższy łańcuszek, a więc siedem oczek zrobione. Zawieszamy to w oczku przed popcornem. Tutaj był łańcuszek, składał się z pięciu oczek i my właśnie w to piąte oczko, w ostatnie oczko przed popcornem wbijamy się i tutaj robimy oczko ścisłe, czyli zawieszamy teraz ten siedmiooczkowy łańcuszek. Yy, mocuje się z oczkiem ścisłym. O, właśnie, udało się. Siedem oczek łańcuszka zrobione i dopiero teraz, tak jakby nad popcornem, wykonujemy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zawieszamy to z kolei na pierwszym oczku za popcornem, czyli też bardzo łatwo zapamiętać. Przed i za popcornem są zawieszone łańcuszki.
I tutaj robimy oczko ścisłe. Zobaczcie, co nam powstało. Długi siedmiooczkowy łańcuszek pomiędzy popcornami i nad popcornem łańcuszek składający się z pięciu oczek. I tak już robimy do końca tego rzędu czwartego, czyli teraz przed nami siedem oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zawieszamy to pierwsze oczko przed popcornem oczkiem ścisłym. Teraz pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w pierwsze oczko za popcornem. Tak już proszę zrobić do końca tego rzędu i powiem, co dalej.